Tate, zobacz, jaki filmik znalazłem na YouTube.
Piotr, nie denerwuj mnie, aby siedzisz i oglądasz te głupoty w internecie.
Ale tate.
Gaś to, idziemy do roboty. Kombajnem ma zaraz przyjechać na pole.
Ale tate, to jest właśnie o tym.
Piotr, ja nie wytrzymam z tobą. Zobaczysz, zabiorę ci ten komputer. Miałeś przyczepy pozamiatać. Pozamiatałeś?
Ale tate.
Cały rok czekałem na ten piękny moment. Bizon właśnie jedzie kosić u mnie zboże. Ja przyczepy wszystkie mam na swoim polu. Razem z nimi trzydziestka czeka w pogotowiu. Kręci się już header, silnik pięknie słychać. Właśnie dodał gazu, nie ma na co dłużej czekać. Znowu żniwa, żniwa, żniwa są na przyczepę wchodzi parę ton. Jęczmień, owies, żyto czy pszenica. Zbiornik pełen, zaraz będzie sypać. Piotr, dobrze poutykałeś przyczepę?
Tak, tate.
No to leć pociągnik, nie widzisz, że trąbi?
Ale tate.
No nie wytrzymam z tobą, sam polecę. No i jak utkałeś? Zobacz, jakie dziury, patrz. No jak?
Ale tate.
Na przyczepę parę ton sypie bizon ziarno. Ja trzydziestką jadę sam, czekam, kiedy sygnał da. To bizon, tak to on. Polska siła, polska moc. Znowu żniwa, żniwa, znowu są na przyczepę wchodzi parę ton. Jęczmień, owies, żyto i pszenica. Zbiornik pełen, zaraz będziem sypać. Ucz się, Piotr, bo ojciec nie będzie żył wiecznie. Pamiętaj, trzydziestka nie ma hamulców. Musisz nauczyć jeździć się bez nich.
Ale dlaczego, tate, nie da się ich naprawić?
Piotr, ile razy mam ci to tłumaczyć? Dziś się zrobi, a za tydzień będą takie, jakie były. To po co robić?
Ale tate.
Nie denerwuj mnie. Gdzie jest ta reklamówka, co ci kazałem schować w zbożu?
No w zbożu, tate.
No ja nie wytrzymię, leć mi ją przynieść.
Ale tate, jak potem zjedziesz przyczepami?
Piotr, a co cię to obchodzi? Powiedziałem, zasuwaj, raz, dwa, trzy. Znowu żniwa, żniwa są. Na przyczepę wchodzi parę ton. Jęczmień, owies, żyto czy pszenica. Zbiornik pełen, zaraz będziem sypać. Piotr, pamiętaj, jak mnie już nie będzie, masz zawsze pierwszy wykosić przed sąsiadem, jednym i drugim. Najlepiej pierwszy w całej wiosce wykoś, albo i w gminie.
Ale dlaczego, tate?
No bo ja tak mówię, ja tak chcę.
No dobrze, tate.
Znowu żniwa, żniwa są. Na przyczepę wchodzi parę ton. Jęczmień, owies, żyto i pszenica. Zbiornik pełen, zaraz będziem sypać. Piotr, patrz, czwórka i ogień. Patrz, jak żeśmy wykosili, Piotr, patrz.
Piotr, pamiętaj, zawsze zimne piwko dla kombajnisty musisz dać. Przez szacunek. Ale tate, nie zjeżdżaj z tej stromej góry. Nie martw się, Piotr, wszystko będzie dobrze. Tate, zobacz, jaki filmik znalazłem na YouTube.
Piotr, nie denerwuj mnie, a siedzisz i oglądasz te głupoty w internecie.
Ale tate.
Gaś to, idziemy do roboty. Kombajnem ma zaraz przyjechać na pole.
Ale tate, to jest właśnie o tym.
Piotr, ja nie wytrzymam z tobą. Zobaczysz, zabiorę ci ten komputer. Miałeś przyczepy pozamiatać. Pozamiatałeś?
Ale tate.
Cały rok czekałem na ten piękny moment. Bizon właśnie jedzie kosić u mnie zboże. Ja przyczepy wszystkie mam na swoim polu. Razem z nimi trzydziestka czeka w pogotowiu. Kręci się już header, silnik pięknie słychać. Właśnie dodał gazu, nie ma na co dłużej czekać. Znowu żniwa, żniwa, żniwa są na przyczepę wchodzi parę ton jęczmień, owies, żyto czy pszenica. Zbiornik pełen, zaraz będzie sypać. Piotr, dobrze poutykałeś przyczepę?
Tak, tate.
No to leć pociągnik, nie widzisz, że trąbi?
Ale tate.
No nie wytrzymam z tobą, sam polecę. No i jak utkałeś? Zobacz, jakie dziury, patrz. No jak?
Ale tate.
Na przyczepę parę ton sypie bizon ziarno. Ja trzydziestką jadę sam, czekam, kiedy sygnał da. To bizon, tak to on. Polska siła, polska moc. Znowu żniwa, żniwa, znowu są na przyczepę wchodzi parę ton jęczmień, owies, żyto i pszenica. Zbiornik pełen, zaraz będziem sypać. Ucz się, Piotr, bo ojciec nie będzie żył wiecznie. Pamiętaj, trzydziestka nie ma hamulców. Musisz nauczyć jeździć się bez nich.
Ale dlaczego, tate, nie da się ich naprawić?
Piotr, ile razy mam ci to tłumaczyć? Dziś się zrobi, a za tydzień będą takie, jakie były. To po co robić?
Ale tate.
Nie denerwuj mnie. Gdzie jest ta reklamówka, co ci kazałem schować w zbożu?
No w zbożu, tate.
No ja nie wytrzymię, leć mi ją przynieść.
Ale tate, jak potem zjedziesz przyczepami?
Piotr, a co cię to obchodzi? Powiedziałem, zasuwaj raz, dwa, trzy. Znowu żniwa, żniwa są. Na przyczepę wchodzi parę ton jęczmień, owies, żyto czy pszenica. Zbiornik pełen, zaraz będziem sypać.
Piotr, pamiętaj, jak mnie już nie będzie, masz zawsze pierwszy wykosić przed sąsiadem, jednym i drugim. Najlepiej pierwszy w całej wiosce wykoś, albo i w gminie. Ale dlaczego, tate? No bo ja tak mówię, ja tak chcę. No dobrze, tate.
Znowu żniwa, żniwa są. Na przyczepę wchodzi parę, to jęczmień, owies, żyto i pszenica. Zbiornik pełen, zaraz będziem sypać.
Piotr, patrz, czwórka i ogień. Patrz, jak żeśmy wykosili, Piotr, patrz. Piotr, pamiętaj, zawsze zimne piwko dla kombajnisty musisz dać. Przez szacunek. Ale tate, nie zjeżdżaj z tej stromej góry. Nie martw się, Piotr, wszystko będzie dobrze.
Je, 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 je. Adrenalina, tak to moje drugie imię. Mam Golfa czwórkę w 1.6 benzynie. Gdy tylko widzę trochę żwiru błota, lecę już bokiem, taka to gablota. Na dyskotekach mam po prostu branie. Wszystkie lasencje wskakują tu same. Na CPN-ie często również stoję. Nic w tym dziwnego, jak 200 go pogonię. Lecz jeszcze jedno, jedno mam marzenie. To 60 w dobrej, niskiej cenie. Miałem ja już ciapka, miałem ja ruskiego, teraz bym chciał mieć coś nieco mocniejszego. I choć w tej piosence tego nie śpiewałem, zakup ciągnika od dawna planowałem. Wybór właśnie padł na 360. Dlaczego na nią? Bo traktor jest na piątkę. Mam 6 hektarów w 15 kawałkach, w odległych gminach, jak i zakamarkach. Do tego jeszcze łąki 5 hektary, na rotacyjnej jeżdżę miesiąc cały. Sielebronuję, a na wiosnę drapię i na zabawy ledwo zdążam w czasie. Palę więc kompa i szukam w internecie, no chyba czego to już sami przecie wiecie. No bo ja jedno, jedno mam marzenie, to 60 w dobrej, niskiej cenie. Miałem ja już ciapka, miałem ja ruskiego, bym chciał mieć coś nieco mocniejszego. I choć w tej piosence tego nie śpiewałem, zakup ciągnika od dawna planowałem. Wybór właśnie padł na 360. Dlaczego na nią? Bo traktor jest na piątkę. Siedzę już w Golfie i licznik nim zamykam. Jadę obejrzeć 60 spod przytyka. Ona szczególnie mi się spodobała. Jest po remoncie i facet ją zachwala. Nowa chłodnica, pompa, alternator. Jest w wersji cabrio na gorące lato. Opony jeszcze nawet jako takie. Nie wyszły druty, więc jeździć jeszcze da się. No bo ja jedno, jedno mam marzenie, to 60 w dobrej, niskiej cenie. Miałem ja już ciapka, miałem ja ruskiego, teraz bym chciał mieć coś nieco mocniejszego. I choć w tej piosence tego nie śpiewałem, zakup ciągnika od dawna planowałem. Wybór właśnie padł na 360. Dlaczego na nią? Bo traktor jest na piątkę. Transakcja jest już sfinalizowana, umowa kasa jest już przeliczana. Zeszedł mi z ceny jeszcze 500 zł, pompa była słaba, skakały obroty. Nie było hampli, sprawa oczywista, stanęło w końcu na 9, no i 300. Pyta mnie się nagle, czym tu przyjechałem. Tak mi to powiedział, jak mu Golfa pokazałem, że on ma wielkie jedno swe marzenie, kupić Golfa czwórkę w dobrej, niskiej cenie, że miał kiedyś żuka, potem i malucha, teraz mocniejszego czegoś jeszcze szuka. I choć w tej piosence tego nie śpiewałem, chciał samochód kupić, tak go zrozumiałem. Wybrał właśnie Golfa, takiego jak mego. Nie ma się co dziwić, bo nie ma nic lepszego. Ja też miałem jedno, jedno to marzenie, kupić 60 w dobrej, niskiej cenie. Miałem ja już ciapka, miałem ja ruskiego, teraz będę miał coś nieco mocniejszego. I choć w tej piosence to już to śpiewałem, zakup ciągnika sfinalizowałem. Wybór właśnie padł na 360. A dlaczego na nią? Bo traktor jest na piątkę!
Prawie wyszła. Wyszła!
Dzisiaj wam zaśpiewam o swoim traktorze, którym na hektarach ciężką ziemię orze. Ciągnik to jest znany, ceniony i lubiany. W Ursusie długie lata był produkowany. C330 numer ładny dali, trzydziestką albo ciapkiem ludzie ją nazwali. Nawet jak jej nie masz, mają teściowujo, bardzo sobie chwalą, bo mało im się psują. Żółta jest to bestia, roboty się nie boi, wygląda niepozornie, jak w garażu stoi. Silnik jest oszczędny, mało ropy spali, drożej wyjdą fajki, jak kto dużo pali. Czy masz 2 hektary, 6 czy może 8, trzydziestką to obrobisz, chyba żeś jest łosiem. Nawet jak masz kasa, Fenda czy John Deere'a, trzydziestki nie sprzedajesz, bo w niej cała siła. Trzydziestka, trzydziestka, tak to jest maszyna. Palisz ją na krótko, podnośnik długo trzyma. Trzydziestka, trzydziestka, bida jak nie ma. Na małe gospodarstwo ona jest jedyna. Trzydziestka, trzydziestka, każdy.